Cześć, z tej strony zivah, witam was w kolejnym odcinku z gry Sąsiedzi z piekła rodem dwa na wakacjach. Kolejny odcinek Grunt to rodzina minima, minimum monet cztery, maksimum sześć. Sąsiad trenuje rzuty do celu, taki mamy podpis obrazka. Po powrocie na pokład statku sąsiada czekała prawdziwa niespodzianka. Jego ukochana mamusia postanowiła towarzyszyć mu w dalszej podróży. Nie zapomniała też o swoim zapchlonym kundlu. Nie mówimy tego psa. Mamuśka obejrzała kilka odcinków naszego programu i chce wesprzeć synka moralnie. Tak więc Woody ma teraz dwoje przeciwników, ale co to dla niego? Pies też jest naszym przeciwnikiem. Fajnie to zrobili, że faktycznie na morzu jest, jesteśmy na statku, jak mamy tutaj na mapie mo- morze czy ocean. Potem jak jesteśmy na wyspie, no to odcinki są na wyspie, teraz znowu jeden będzie na statku i potem pewnie tutaj i na końcu tutaj? Chyba. <coughs> Przepraszam. Za dużo wciągnęłam powietrza naraz. Jest Olga, my jesteśmy, czyli Olga nam nic nie robi. O, jest mama i, i sąsiad. Witam ponownie. Na pokładzie pojawia się mamuśka sąsiada. Nie przypada za Woodym i podobnie jak synalek chce spuścić mu baty. Zachowaj ostrożność. Woody nie musi zostawiać pułapek na mamuśkę, ale może gdyby udało się ją rozzłościć i zwrócić przeciw sąsiadowi. Ale może gdyby udało... Okej. Akurat nadarza się ku temu sposobność. Sąsiad miota się po całym pokładzie, wypełniając rozkazy despotycznej matki. Na chwilę zatrzymaliśmy sąsiada. Możesz więc spokojnie zastawić na jego pułapkę. Każ Woody'emu sięgnąć po poduszkę z pudełka z zabawkami. A ja chcę od razu kilka rzeczy.
Uh-uh.
Niech podłoży swoje znalezisko w stercie poduszek. Aha, bo to jest poduszka prydziuszka. Nie mogę przy okazji wziąć kilka innych rzeczy. Tu sąsiad przechowuje dynamit. No dobra, macie. Cieszcie się. Aha, mogę się chować. Wystarczy czekać, aż posadzi swoje mamusie na tej poduszce. Wyrzuciła tą i znowu go, o matko. Widać, po kim sąsiad jest, jaki jest. Oczywiście wziął tą. Spierdziała się, ale wstyd. Ale idzie, tak idzie. I klapsa w tyłek. Dobra, bo co on teraz zrobi? Idzie do pieska.
Aha, on teraz idzie przebić misiowi coś tam. Z torby już nic i stąd też już nic. Powiem wam, ta Olga to kawał baby. Bierze zabawkę i wyrzuca, tak? Ta mamusia w sumie jeszcze śpi. Więc możemy wziąć, wziąć ten kocyk i iść gdzieś tutaj. Czy my jak damy tą zabawkę, to czy ten piesek nie poleci tam razem z, z tą maszyną? Co tu się dzieje? On bierze tego psa ze sobą. Daje tu. I udaje, że ćwiczy. Mocnej, elastycznej gumy. Muszę najpierw zobaczyć, co on robi. Niepotrzebnie na początku miałam, mogłam już go rozłościć. Chyba że tyle pułapek mi wystarczy. Co on idzie robić? Idzie odnieść go. Jak ona będzie spała, muszę tu to wyjąć. Co tu jest do wyjęcia? Nie ma już kocyka. Potem on idzie coś chyba łowić, tak? No nie ma piesek, nie ma. Swoją drogą sąsiad by już dawno mnie zauważył. Ktoś tu jest ślepawy. I co on robi? Bierze dynamit. Aha. Ale on jest głupi. I wraca po pieska. Ta matka znowu śpi. Po co on po niego wraca? Ta matka śpi nieregularnie? Znowu go tam bierze. Nie, tu już nic. Kurde, myślałam, że ta matka znowu o tą poduszkę będzie się darła. <laughs> Idą ćwiczyć, ona niech się rozglądnie i do spania. Stara do spania. No, raz, dwa. Śpi! Zabawa. No nie, muszę się schować. Zaraz sąsiad przyjdzie. Ona jak nie chciała spać, tak nie... Jak, jak miała spać, tak nie śpi. Teraz. Teraz to mnie w dupę pocałuj. Teraz sąsiad idzie. Jak to zrobić? Czy się porąbało, czy jak?
Nie zdążę, jakbym się starała. Przecież jak on tu pójdzie, to mnie zobaczy. W sumie mogłam teraz wyjść. Tak się zastanawiam, kiedy będę mogła wyjść. Chyba właśnie przegapiłam tą szansę. I kochanego ma tego pieska. Ale to mam tylko trzy rzeczy. Tu damy kocyk. To jest tylko jedna rzecz. No i ona się teraz budzi. Patrzcie, jakie to głupie. Idź spać, błagam. Idź. Idź. Idź spać. Co tu jest? Blue Star. Ona chyba teraz wcześniej pójdzie spać. Bo przedtem jak on chyba dopiero schodził, to ona się budziła, czy coś takiego. A. I teraz muszę uważać. Chodź tu, chodź tu. Okej, mam coś. Co to jest? Klej do protez. Co tu przykleić? Klejem do protez. Na pewno nie ją. Wiem, że pluszowego zająca dajemy tutaj. I ucieknie. Zamieniamy mu tu zapchlony kocyk. Tak. Klejem chyba tego nie przykleję, nie. Nie zdążę mu chyba tego zrobić. Nie? Co, klejem to? Psa chyba nie przykleję. Chyba. Tu chyba tego też nie. Tu bym coś dała, tu gdzie się chwyta. No nie, tutaj nie. Chodź. Coś z tym dynamitem, żeby mu w ręce został. A guma? A gumę gdzie? Bo ona przecież tego nie puszcza. Hmm. Nie. Czekaj, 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 czekaj.
Przecież nie zwiążę jej. Nie. Może tu mogłam dać gumę. Co tu się dzieje? <gasps> Wyrzucił. Mocna, elastyczna guma. Coś zrąbałam, bo... Znaczy czegoś nie wiem, bo gdzieś powinna iść jeszcze guma. A ona sprała synka. No tak, bo jej biedny piesiu. Ta mamula idzie dalej spać? Tak, idzie spać. Tu nic nie ma obok niej. Nie. Guma z wyrzutnią? To przedtem mogłam dać razy dwa? Został ten króliczek. No jak nie? No musi być tu. No jak nie? Jak nie? A tutaj z tym, z harpunem. Wiedziałam, że z czymś. Ej, nie wiedziałam, co tu się stało. Wszystko przez nich. Nie będę miała stu procent, weź. No, odstawiaj, odstawiaj. Teraz mu wybuchnie w ręce. O, to jest mózg. No wyjdzie po pieska. Jak ten piesek go woła. Słodko. Tu są już te dwie rzeczy. Ale czy to będzie jako dwa? Bo przecież już to jedno było. Chyba że to jest jako dodatkowe? Że są złączone? Nie czaję, jak to działa z tymi dwoma rzeczami. Tak. Piesek króliczka. Widzicie? Nie. Nie mam, niestety. Ale było blisko. Jeszcze za ten wpierdziel powinnam dostać dodatkowe punkty i powinno się udać. Na, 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 na.
Jest! To jest taki jakby sezon drugi? Tak jak przedtem? Co to są za coiny? Do czego mi te coiny są potrzebne? Ale dobra, zróbmy sobie jeszcze mami synek. Minimum monet pięć, maksimum siedem. Najlepszy przyjaciel sąsiada to co? Leżak? W sensie yy, nie koc, tylko ręcznik? Pierwszą atrakcją po przybyciu do Indii jest kolejna wyprawa na plażę. Olga wciąż ignoruje sąsiada, ten zaś dla odmiany próbuje zaimponować swojej mamusi. Gdyby nie Woody, pewnie by mu się udało, ale mu się nie uda. Jest synek Olgi. On nie ma imienia, nie? To jest po prostu syn Olgi. Dobra. Ten drugi motorower też mogę zbadać? Ale on będzie na nich jeździł? Aha, okej, czekajcie, czekajcie, żebym się nie pogubiła. Gdzie ja się mogę chować? Tu jest mamusia. Tu się mogę chować, tak? Tak, tu się mogę chować. Nie, ta mama tu chodzi, dobra. Tu coś mogę wziąć. Whisky, jej! Ta, aha, ta mama nurkuje. Dobrze wiedzieć. Schowajmy się. Ej, czemu? Patrzcie, jaki on jest wredny. Idzie słuchać muszelki na plaży. Jest tu trzcina, to sobie znowu zrobimy to, co przedtem. W sumie matka zasnęła. Możemy iść na górę. Tu jest coś z kranikiem chyba. I tylko, nie? Nic tu chyba nie podpieprzę więcej. On idzie do zamku z piasku i pewnie znowu mu krzywdę będzie chciał zrobić. E, barman nie pozwala zabrać wiaderka, czyli do czegoś przydałoby się przelać. A, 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 nie mam do czego. Do tego? Nie. Barman nie pozwala zabrać wiaderka. On tu śpi. Stąd już wzięłam. Tu jest krab, szczypce. Wyjmij raka. Gdzie raki zimują? Do basenu wrzucić raka? Eee. No, udało się. Eee, mamy jeża morskiego. O dziwo się nie kaleczy. Jeż zazwyczaj tu pewnie. Eee, resor, pedał. Raka tutaj? Gdzie raki zimują? Tak.
Coś jej tu zrobić? Nie. Z tej trampoliny. Tam bym dała resor? Elastyczną sprężynkę. Oczywiście wredne. No, matka śpi. Łyk wywaru. Czyżby do kraniku? Nie? Do basenu? Chyba nie. No chyba tyle, nie? Idź, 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 idź. Nie mówcie, że mam dać jemu whisky. Nie. Tu? Nie. No weźcie, czemu nie mogę tu dolać? Gdzie mogę jeszcze coś dać? Aha. I teraz będę mogła wziąć garnek. I znowu nie wiedziałam, co się stało. Aha, i uderzył w to. A tam był jest rak. Przez to, że wstał. I leci mu wpieprzyć. Aha, bo wiaderko na lód jest puste. Zdążę, zdążę, zdążę. Zdążę, tylko muszę tu. No szybko. Nalej to. Pełne wiadro dajemy słoniowi. Słoniu. Weź coś z tego. Nie wiem, co z tego bierzesz. Pedał od motoroweru? Nie, to, to by było bardzo głupie. Co jest gorące? Tutaj. Co, muszelka? Muszla jest gorąca? Pedał do muszli? No przecież to by było durne. Jeszcze jedną? I co teraz? Nie zmieści się do muszli. Ha. Ale oni nie jeżdżą, on nie jeździ tutaj. Jak on się schlał. Dalej mogę wziąć resor. Po co w takim razie? Uderzę go. I mu nalewa coś. Nie, to nie. Nie, ale weź to. I zobaczymy, co mu słoń zrobi. A, on na niego naleje? A słoń mu odda. Oddaj mu. No. Tak. I to jest dobre. Co tu jest gorące?
Coś tutaj by trzeba było wrzucić. Woda jest mętna. Hmm, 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 hmm. Z grilla już wzięłam te rzeczy. O, o, o. Ale on, on przy grillu nic nie robi. Z tą muszlą jeszcze coś. Ale to się nie zmieści. To też nie. Pedału też nie. Mm, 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 mm. Po co mi pedał? Tak, spadł tu jakiś meteoryt. Mogę mu znowu to dać, ale po co? Nie. Wychodzi po drabinkach, no ale co mi to da? Coś jest z tą mamą, jak siedzi w tym. No ale to jest bez sensu, co by on miał zrobić. Mam niby te cztery, ale... Zaczynają się dla mnie schody. Wiem, że to głupie, bo pewnie to jest bardzo proste. Co on idzie robić z tą muszelką? Ja wiem, że słuchać, ale... Mm, woda jest mętna. Co, mam coś wyjąć stamtąd? Wiem, że tu dwie rzeczy trzeba zrobić. Coś tam i chyba coś tam. Coś tam i coś tam. To wam wytłumaczyłam? Klękajcie narody po prostu. Wszystko wam wytłumaczyłam. No wstanie, ale to już nie będzie, bo on już dostał te gratis punkty. Tylko nie wiem, po co mi dalej te, te, ten jeż morski. Krabę już też miałam przecież. Po co mi on jeszcze raz? Jest jakaś większa sekwencja niż dwie? Są trzy? No chociaż tu... Jakie to jest wkurzające. Tam kraba? Nie, nie powiedziałabym. Tu mam jedną rzecz. Coś z osią baldachimu?
Okej, coś będzie z tą osią baldachimu. Ale to jest za mało czasu, jak ona teraz pójdzie do basenu. Ona musi iść spać. On tu cały czas to samo robi. Barman robi jeb potem? No, jeb. W sumie to nie jest tak mało, mogą tu wyjść. Standard. No, opluj go. Wyjdzie jak zawsze. Matka wychodzi ci to coraz dłużej. Jezu, jak mnie nos zaczął swędzić. Tu? Dobra. Sprężyna. No. Weź szybko, szybko, szybko. Nie zdążę teraz. Ona musi wyjść do basenu. No. On idzie teraz spać. Nie, nie, jeszcze nie. O, teraz. Zdążę? Jesteś! I teraz chyba powinna być ta pułapka ostateczna. Nie będzie złotego sąsiada, ale to jak już wiecie, nadrobię w kolejnym odcinku. W sumie dwa muszę nadrobić poprzedni, bo już dwóch nie mam. Najgorzej, bo nie zauważam tych wszystkich rzeczy. Bo faktycznie on teraz się spierdzieli na nią i dostanie w dupkę. Chciał się przytulić. Po prostu chciał się przytulić. Matka, nie panikuj. Cie. No nie, nie jestem zadowolona. Powinno być na fulla, a nie jest. Dobra, ale mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek się podobał i zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się, cześć.